dwudziestego trzeciego czerwca obchodzimy Międzynarodowy Dzień Sygnalisty. To dzień poświęcony osobom, które zdecydowały się ujawnić informacje o nieprawidłowościach, które mogą mieć negatywny wpływ na szeroko pojęte dobro wspólne. To także okazja do przypomnienia, w jaki sposób możemy chronić i wspierać osoby informujące o naruszeniach prawa.
Ideą ochrony sygnalistów jest stworzenie systemu, dzięki któremu osoby dostrzegające nielegalne lub nieetyczne działania w swoim środowisku pracy mogą poinformować o takim naruszeniu. Dzięki skutecznym mechanizmom ochrony sygnaliści mogą zgłaszać nieprawidłowości bez obawy przed konsekwencjami.
Działania sygnalistów mają realne znaczenie dla całego społeczeństwa. Sygnaliści ujawniają nadużycia, zanim te przekształcą się w poważne kryzysy, których konsekwencje mogą mieć niekorzystny wpływ na społeczeństwo, instytucje, a czasem i całe państwo.
Unijna dyrektywa z dwa tysiące dziewiętnastego roku zobowiązała wszystkie państwa członkowskie do stworzenia systemu ochrony sygnalistów. Niedawno minął rok od uchwalenia w Polsce ustawy wdrażającej tę dyrektywę. Wyznaczyła ona nowe standardy w zakresie bezpieczeństwa, poufności i przeciwdziałania represjom wobec osób zgłaszających naruszenia prawa.
W ustawie to Rzecznik Praw Obywatelskich został wskazany jako jeden z organów publicznych odpowiedzialnych za przyjmowanie zgłoszeń o naruszeniach prawa. Działający w ramach Biura Rzecznika Praw Obywatelskich Zespół do Spraw Sygnalistów od sześciu miesięcy przyjmuje zgłoszenia zewnętrzne, dokonuje ich wstępnej weryfikacji i przekazuje do właściwych organów publicznych.
Rolą R P O jest też wspieranie sygnalistów i innych osób związanych ze zgłoszeniem poprzez udzielanie informacji i porad na temat przysługujących ich praw i środków ochrony prawnej. Do zadań rzecznika należy też informowanie na temat ochrony praw sygnalistów oraz różnorodne działania edukacyjne.
Warto pamiętać, że skuteczny system ochrony sygnalistów to jednak nie tylko wymóg wynikający ze zobowiązań międzynarodowych czy prawa Unii Europejskiej. W dłuższej perspektywie to również ważny czynnik wpływający na rozwój społeczeństwa obywatelskiego. Społeczeństwa, w którym jednostka nie pozostaje bierna, lecz świadomie i odpowiedzialnie reaguje na zauważone nieprawidłowości.
W Międzynarodowym Dniu Sygnalisty doceńmy odwagę i odpowiedzialność osób, które decydują się działać w interesie publicznym, często stawiając dobro wspólne ponad własną wygodę czy bezpieczeństwo.
To kolejny krok w kierunku budowania społeczeństwa, w którym każdy obywatel czuje się odpowiedzialny za swoje otoczenie i ma na nie realny wpływ.